Czy obejrzymy Sarajewo? Dobra, czekajcie, aż mnie zaciekawicie. Co jest to Sarajewo? A czy tam są... Znając Ewrona, to to będzie grube, co?
Nie, to trwa minutę, ja właśnie go puściłem.
Dobra, to czekaj, to zaraz przyjdę. Dobra, Sarajewo to jest to, tak?
Ewron coś tam się odzywał, to Ewron.
Ewron. Kategoria Bałkany. Jakie miasto było stolicą Jugosławii przed jej rozpadem?
Sarajewo.
Belgrad.
Siema, to mój set. PogChamp, jak to jest? Jak się rozwaliło drzewo?
Kto napisał Sarajewo? Siema, czat.
Ja pierdzielę, ale walę szesnastkę, nie? JD, kochać Jasia Dąbrowskiego. Sarajewo.
Siema, czat. Mam to w dupie.
Chłop ci powie, że zrobi kupę. Głupie drzewo!
Kto napisał Sarajewo? Siema, czat.
Ostatnia przygoda. Cycki.
Ciemna woda. Chciałbym zrobić loda.
Zaha, wiesz co?
Sarajewo! Siema, czat.
Co się dzieje? Ja pierdzielę, ale wieje. No
wal go na sukę, lecimy!
Coś się kończy, coś zaczyna. Pamiętam, jak kiedyś zrobiłem screena, trochę wykręcam w lewo.
W dupie! Mam to Sarajewo! Arktowski, jak nie wiesz, to co się odzywasz na tym czacie?
<laughs> Jaki toksik! Okej. I potem się okazuje, że z takimi ludźmi gracie na serwerze, nie?